Chcesz dowiedzieć się najdziwniejszej rzeczy o Czarnobylu, o której prawie nikt nie mówi? Nie chodzi tylko o wybuch reaktora czy radioaktywne chmury. Prawdziwa zagadka kryje się w tym, co wydarzyło się pod ziemią, pod elektrownią, pod sarkofagiem, który ma trzymać śmiercionośną substancję, kryje się coś, co naukowcy nazywają elektrownią podziemnych potworów. Maszyna, która wyprodukowała energię, reaktor RBMK, rozpadła się w stopioną, radioaktywną masę, która przebiła się przez beton i stal. Ta masa, zwana słoniem, wciąż jest gorąca i wciąż radioaktywna, a co gorsza, jest niestabilna jak bomba tykająca. Jej temperatura rośnie i spada, a gdyby doszło do kolejnego wycieku, skutki mogą być katastrofalne dla całej Europy. I teraz hit: w latach 90. pod elektrownią zaczęły się niekontrolowane wycieki wody z pobliskich rzek i podziemnych źródeł. Teoretycznie miały chłodzić, ale czy na pewno? Ryzyko jest realne, a systemy bezpieczeństwa nie są nieomylne. A wiesz, co jest jeszcze bardziej niewiarygodne? W miejscu, gdzie zginęło tyle tysięcy ludzi, gdzie ziemia jest skażona na tysiące lat, rośnie dziś las. Ale to nie jest zwykły las, to las czerwony, drzewostan, który zamienił się w czerwony od promieniowania, jakby sama natura chciała zostawić przestrogę na wieki. Przestańmy udawać, że Czarnobyl jest zamkniętym rozdziałem historii. To wciąż żywy znak, że nie mamy kontroli nad tym, co stworzyliśmy, że czasem to, co stworzyliśmy, może nas zniszczyć. Pamiętaj, zostaw suba i lajka.